Przedstawiliśmy właśnie w tym momencie korzystne zakupy z programem Cashback. Jeżeli podobają się Państwu takie zakupy, chcielibyście podzielić się tą wiadomością ze swoją rodziną, swoimi przyjaciółmi, z najbliższymi, proszę kliknąć na aplikacji przycisk Zaproś poprzez e-mail lub Zarejestruj znajomego. Wyślijmy do tych osób link rejestracyjny, udostępniając je poprzez aplikację Messenger, pocztę, jakiekolwiek inną aplikację. Oczywiście możemy też zaprosić naszych przyjaciół, znajomych na stronę kupujsprytnie.pl, na nasze grupy facebookowe KupujSprytnie, Oszczędzanie, Zarabianie oraz Zaradny Przedsiębiorca.